Witam mordeczki, filmik na piątek, seria dzienna, piłka nożna. Zapraszam wszystkich do oglądania. Piątkowe bombeczki to De Graafschap z Venlo na dwójce pięć sześćdziesiąt, bombeczka z Holandii. Piątkowe kursy powyżej dwa zero, Watford Burnley na jedynce dwa trzydzieści, Szale Avrasze jedynka dwa dziesięć i Tondela Benfica B jedyneczka dwa dwadzieścia. Piątkowe remisiki Tucuman, Central Cordoba trzy czterdzieści, Przymbram Karwina trzy trzydzieści pięć i Eindhoven Willem dwa Tilburg trzy trzydzieści pięć. Kuponik królewski na piątek to Lille z podpóreczką, overek bramkowy Vitesse z Excelsiorem i overek bramkowy Nürnberg Heidenheim. Do wyjęcia równe dwa sto. Liga Typera na piątek to mecz Cracovii z Piastem Gliwice. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny piętnastej. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna aktualizacja oczywiście w filmie statystycznym we wtorek. Ja zapraszam do grupek V I P polskich, V I P Standard, V I P Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Zapraszam również do wspierania kanału. Tam będzie filmik tylko dla wspierających, oczywiście z upgrade'owanymi kuponami na weekend Top Lig Europejskich. A ja już dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.